Tego jeszcze nikt nie widział. Czy was pojebało? Ludzie też piszą, czy będzie test y, antynarkotykowy.
Pintek robi.
Y, czy no, wcale nie robisz gali, żeby zarobić? Mordo.
Marcin Najman siema Wojtek, czy po rozpoczęciu gali będzie można dopiero kupić P P V, czy nie będzie dostępne i jak to będzie wyglądać z tym playerem?
Dopiero kupić pay-per-view. Tak. Pay-
Trzeba odświeżyć stronę czy co, żeby się pokazał trzy złote.
Pay-per-view możesz kupić nawet godzinę po rozpoczęciu gali, stary. Naprawdę. Możesz kupić nawet przed walką wieczoru. Yy, a player, yy, odświeżysz stronę, pojawia się player. Logujesz się na konto, pojawia się player. Także luzik. Wcale nie robisz gali, żeby zrobić, też napisał. Mm, robię to bardziej z pasji. Nie wiem, czy widzisz to po mnie, ale jestem tak kurwa podjarany. Ja w ogóle tak się tym jaram, że, to, że ta gala będzie. To jest mega sztos. Yy, czy robię, żeby zarobić? Na pierwszej gali nie wydaje mi się, żebyśmy jakoś zarobili. Bo to nie jest tak łatwo zarobić, kurde. Tyle pieniędzy. To są setki tysięcy wyłożone na galę.
Haha będę mogę wyzywać Kruszwila na hali w Koszalinie, czy ochrona mnie wyprowadzi X D X D jeden złoty.
Setki tysięcy. Ochrona cię wyprowadzi, stary. Kruszwil ma przydzieloną ochronę specjalną ode mnie. Także ochrona cię wyprowadzi. Nie chcemy takich sytuacji. Yy, więc tak. Yy, wracając do tego, yy, czy zarobimy? No, może na kolejny tak, nie mówię, że nie. Może na kolejny jeszcze tak, może stworzymy coś mega dużego i mega zajebistego. Może to będzie naprawdę zajebista zajawka na kolejne gale. Ale na tej chwili nie nastawiam się na jakiś mega zarobek. Chciałem po prostu, żeby to się zwróciło i żeby ten całe moje kilka miesięcy pracy, piętnaście godzin dziennie dosłownie nie poszło na marne. To bo naprawdę w chuj pracy w to włożyłem, w chuj pracy w to włożyłem. Na przykład na dwóch urządzeniach.
Komandastacz jak mam P P V to można oglądać na na przykład dwóch urządzeniach, można oglądać jeden złoty.
Yy, jedno urządzenie to tak na równi jakby. Yy, druga to jest oczywiście yy, Magical Polak. To i teraz tak, chciałem zdementować wszelkiego rodzaju plotki. To nie będzie walka w kaskach, bo ktoś mówił, że to będzie walka w kaskach. Yy, więc zupełnie nie.
A też U W W wyjebał Mariusza na piętnaście kafli i sam stworzył typowe przysłowie W W W jebac W pozdro trzy złote.
Także jeżeli ktoś myśli, że to będzie walka w kaskach, to chciałem to całkowicie zdementować. To nie będzie walka w kaskach. W ogóle żadna walka nie będzie w kaskach. Nie będzie nawet w ochraniaczach. A dopiero co w kaskach. Wyobrażacie sobie Magicala w takim wielkim kasku i... Nie, to jest gala, kurwa, Fame M M A, tutaj nie ma kasków. To jest ostra najebka i zajebiste show. Zresztą mm, nie wyobrażam sobie w kaskach walki, kurde, to by było komiczne. Nawet już, nie, mega. Dobra, w każdym razie tak. Wiem, że Daniel tak powiedział o Oratora, ale, ale Danielowi też coś się chyba pomyliło. Bo nawet się ucieszył, że nie będzie w kaskach, więc nie wiem, czemu to powiedział. Już to sprostował nieraz.
Szotel siema.
Ale mi tych donatów się dajecie, dzięki wielkie. To mogę się bić z Czuuxem. Właśnie!
Official siemano Jak będzie Druga gala to mogę bić się z Czuuxem, bo kurde wiem ten sam Czuux, więc chętnie X D jeden z.
Co do walki z Czuuxem. Co do walki z Czuuxem, powiem to raz, a dobrze. Dostaję codziennie tyle maili odnośnie walki z Czuuxem. Każdy chce się lać z Czuuxem. Co ten Czuux wam zrobił, powiedzcie mi. Każdy chce się lać z Czuuxem. Nie wiem, nie wiem co on ma w sobie takiego, że z nim chcecie bić, ale, ale kurde, ale kurde, każdy mi pisze, że chce się z nim bić. Więc, więc kurde, coś, coś, coś musi z nim być. Napiszcie mi, o co chodzi z nim, że każdy chce się z nim lać. Każdy chce się z nim bić po prostu. Dosłownie dostaję tyle, tyle, tyle maili codziennie, że będę się bił z Czuuxem, mam piętnaście lat, mam osiemnaście lat, będę się bił z Czuuxem.
Zieleni dawaj walkę ze Suflerem na dwa gali T trzy złote.
Każdy chce lać Czuuxa. Nie wiem, o co z nim chodzi, ale przecież zostawcie go. Nie wiem, czy on się chce... W ogóle on chce się bić na tej gali. On nawet chyba się nie chce bić, a, a wy go chcecie bić normalnie. No ludzie. Zostawcie Czuuxa w spokoju. Ludzie też piszą, czy będzie test y, antynarkotykowy. Kurwa. Nie wiem, stary, bo jakby test anty antynarkotykowy, nie wiem, czy w jakiejkolwiek federacji jest. Wydaje mi się, że nasi zawodnicy, tak jak z nimi siedzę, gadam, jak z nimi spędzam czas,
Czy będzie transmisja z czerwonego dywanu?
czerwonego dywanu.
Wojtek, zrób narkotesty dla Polaka, bo wspomnij biorę test chociaż mnie zróbcie trzy złote.
Właśnie wszyscy o tym teście narkotykowym piszą. Wydaje mi się, że nikt nie ćpa tam, bo przed galą się przygotowują. Naprawdę sumiennie się przygotowują. Yy, nie robi się chyba takich testów przed, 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 przed walkami. Myślimy nad tym, bo tyle dostaliśmy propozycji na ten temat, więc przemyślimy to. Yy, ale, ale wydaje mi się, że nie słyszałem o federacji, gdzie robią test antynarkotykowy, bo nie ma chyba takich idiotów, którzy by wychodzili na ćpanie na walkę. Yy, to by było mega głupie. Yy, najgorzej jest, jak się wydaje, ktoś napisał. No tak, ale na, naćpany zawodnik będzie miał gorzej niż, yy, gorzej niż ten, który będzie czysty, więc to jest, wiesz, to tak nie działa.
Czuux szukaj dupę Wojtek kurde załatw mi dawaj mi Czuuxa, mam szesnaście lat i trenuję J J trzy lata rozkurwię go dawaj pizganica będzie łamany na ringu będzie łamany na ringu.
Ja pierdolę. Czuuxa. Leave Czuux alone, hashtag. Naprawdę. No prędzej antydopingowy niż się robi, niż antynarkotykowy.
jeden złoty.
Dobra, mm, więc tak, przechodzimy do konkretu. To jest film, który wyjdzie jutro, słuchajcie. Nie chcę wam pokazywać dużo, ale będzie zajebisty. Ja pierdolę.
I trzy E cztery skud ile będzie trwać gala pięć złotych.
Jest tak do... Pogadam z Taku, bo mówił, że będzie, ale pogadam z nim o tym. Yy, szkoda, żeby go nie było. Bym go poznał. Dobra. Yy, trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Yy, przelewem. Dobra. To jest coś takiego ciekawego, słuchajcie. Co jutro wyjdzie. Yy, mogę wam fragment pokazać, ale fragmencik tylko, bo to jest niespodzianka. Zajebisty film jest w ogóle. Jaram się. Kawałek. Kawałek wam pokażę. Jest i on!
Maciuś zobaczysz Maila Polak trzy złote.
Jest i on! Dobra. Już jest to całość, słuchajcie. Już jest to całość. Więc kurwa, rozpierdol jest, nie? Ja się nie mogę doczekać tej gali. Ja chcę zobaczyć na żywo, jak wychodzi Daniel. Cały miesiąc przygotowywań Daniela. To się ceni. Gość naprawdę się przygotowywał. Mam kontakt z jego trenerem. Także wychodzi Daniel i teraz po tym filmie się za chwilę okaże, że zakłady się za chwilę zmienią proporcje zakładów bułgarskich. Urzędnicza. To jest to, słuchajcie. Nie, będzie dobry, dobry motyw.
Jest siema, ja poznałem dwa zajebistych typów i się najebałem pięć złotych.
Zajebiście gumiak. Też poznam zajebistych typów w sobotę i też się najebie. No, ale także tak wygląda sytuacja. Jutro wychodzi film Daniela, yy, ala Rocky Balboa yy, i to będzie sztosik. Gocha też będzie, Jaca też będzie, z tego co wiem, więc będzie sztos. Dobra. Yy, ty, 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 ty.
Wojtuś, dlaczego nie ma Machona C jeden złoty?
O, przejdźmy do komentatorów. To jest, myślę, że to jest ważna kwestia, na którą wiele osób czeka, a mianowicie komentatorzy i konferencjerzy. Yy, jak wiecie, był tutaj Mahonek i Adam Z, których zajebiście lubię i szanuję w ogóle. Yy, dobre mordy, ostatnio byłem z nimi na YouTube Shore. Ale chłopaki stwierdzili, że wolą sobie wychillować na loży Elite V I P, obejrzeć sobie to widowisko, że jest mega presja dla nich, oni tego nigdy nie robili, nie mają doświadczenia w tym, yy, nie znają się jakoś super na sztukach walki, yy, więc stwierdzili, że oni sobie wolą pochillować, zobaczyć wszystko z boku, jak to wygląda, zobaczyć sobie, jak to wygląda z boku, a
Trzy Kerry, gdzie Stifler, bo wczoraj go widziałem w Poznaniu przed Galeria Małpa dwadzieścia iks d trzy złote.
Stevie wpada na loży, na galę i będzie miał wyzwanie na gali, na żywo. Mam nadzieję, że się go podejmie, ale raczej musi. No musi. On by się nie podjął czegoś, podejmie się. Zobaczcie, to jest niespodzianka. Ale będzie mega beka. Popłaczecie się ze śmiechu. Wracając do komentatorów, chłopaki stwierdzili, że wolą sobie pochillować na loży Elite V I P, yy, troszkę odpocząć. Yy, odpocząć, kurwa, co ja pierdolę. Ale wiecie, to jest dla nich mega presja. Dziesiątki tysięcy yy, widzów, nie wiem, pewnie będzie, pewnie będzie duża oglądalność yy, przed telewizorami, przed komputerami, yy, więc, więc oni sobie...
Paweł, podaj osobę, z jakimi
Tak więc Marek Adbuster dołączył do stanowiska komentatorów i razem z Trypsonem, z Trypsonem prowadzi galę. Tak jak mówiłem, Adam Z i Mahonek wolą sobie pochillować na loży Elite V I P. Był to też yy, i nasz wspólna, nasza wspólna decyzja. Nawet oni bardziej tak widziałem, że woleliby jednak zobaczyć to wszystko sobie z boku na spokojnie, bo kurde, No jest to presja. Nawet powiem wam, że ja nie wiem, czy chciałbym to robić, wolałbym sobie obejrzeć to tak na, na wyjebaniu, na lajcie, pośmiać się trochę i to jest zajebiste. No stary, jestem zajebiście podjarany tą galą, w ogóle to jest pojebane, bo ja siedziałem nad tą galą, yy, siedziałem nad tą galą od kilku miesięcy i to już jest pojutrze.
O, tylko nie rozumiem, po co Tanicki kupił trzy złote.
Będę mógł w końcu odpocząć po tej gali, wychillować, bo włożyliśmy w to tyle pracy, że kurwa, to jest niesamowite. Czy nam się zwróciło? Yy, nie chcę mówić, czy się zwróciło, czy nie, ale jest dobrze. Naprawdę jestem wam mega wdzięczny, że to pay-per-view się sprzedaje, że nie ma mega kradziejstwa, tak jak sądziłem. Dużo ludzi kupuje, bardzo dużo ludzi kupuje.
Dzióbku pozdrów Radka z Rojowa byku, ogień ogień pięć złotych.
Dzięki wielkie! Pozdrawiam Radka z Rojowa! Ogień, ogień, mordo. I w ogóle zajebiście, że, że tak fajnie to wygląda. Gala będzie trwać około trzy i pół do czterech godzin. Chyba że będą same nokauty. Nie, nie sądzę, kurwa, chłopaki są tak przygotowani. Każdy się przygotowywał.
Здесь так красиво, я перестаю дышать, yeah. Звуки на минимум, чтобы не мешать. Эти облака, фиолетовая вата, магия цветов со льдом наших стаканах. Здесь так красиво, я перестаю дышать.